Dzień dobry, Kościele. Ale was fajnie wszystkich widzieć. Jak się czujecie? O, cisza. <laughs> Ojejku. Wakacyjne wyjazdy się skończyły, dla co po niektórych. Niektórzy mają jeszcze przed sobą, ale z tego co widzę, to mamy gości, mamy domowników, których nie mamy możliwości widywać co niedzielę, więc tym bardziej się bardzo cieszymy, że was widzimy. <laughs> Tak ostatnio zdałam sobie sprawę, że dawno nie miałam takiej możliwości, żeby mówić z tej sceny i wiecie, jak sobie zastanawiałam się, jak zacząć, chyba był mój największy problem i tak sobie myślę, powiem jakąś anegdotę, co się wydarzyło w ciągu tych dwóch ostatnich miesięcy. Idę do mojego męża, Amek, co ja śmiesznego zrobiłam w te wakacje? A mój mąż tak skwitkował dzisiaj, ty codziennie coś śmiesznego robisz, ale nic się w sumie nie nadaje, żebym wam powiedzieć, więc anegdotkę zostawię sobie na kiedy indziej. Ale chciałabym rozpocząć od opowiedzenia zwykłej historii o pozornie bardzo zwykłej osobie. Była pewna kobieta, która nazywała się Władysława Dąbkowska. Była bardzo niepozorną kobietą, niewykształconą, niezbyt urodziwą. Mieszkała na Śląsku Cieszyńskim. Z tego, co wyczytałam, to Śląsk Cieszyński od wielu pokoleń był i jest zamieszkiwany przez ewangelicznie wierzących chrześcijan. I ona była kobietą, która bardzo kochała Boga. Pewnego roku w ramach wakacji z zakładu pracy została wysłana na Mazury do pewnej małej miejscowości turystycznej. I w tej miejscowości poznała mężczyznę, wdowca. Zaprzyjaźnili się, zakochali, pobrali. Ona przeprowadziła się do tego miasta. On był dozorcą w miejscowym muzeum, ona sprzątaczką, zajmowali malutkie mieszkanko na poddaszu tego muzeum, nawet własnej łazienki nie mieli. Po paru latach ten mężczyzna zmarł, a ona stanęła przed decyzją, czy wrócić w swoje rodzinne strony, czy zostać w tej miejscowości, gdzie generalnie jest sama i zostać w tym małym mieszkanku, które dzieliłaby dalej swoim pasierbem, który nie był łatwym człowiekiem. Ale ona poczuła, że ma zostać. I tak też zrobiła. Ale to, czemu poświęciła swoje życie, to była modlitwa i czytanie Biblii. Każdą wolną chwilę spędzała na modlitwie i na czytaniu Biblii. Nawet kiedy wykonała swoje obowiązki, posprzątała salę wystawową, otworzyła je, zajmowała swoje ulubione miejsce w dwóch zupełnie oddzielonych od reszty salach wystawowych. I tam siedziała i się modliła o miasto, o kościół, którego w tym mieście nie było. Przerywała modlitwę tylko po to, żeby oprowadzić zwiedzających. Dlaczego opowiadam tą historię, zaraz się dowiecie. Ale wiecie, jak sobie myślę o tej kobiecie, to myślę o tym, że ona doskonale wiedziała, co to znaczy przebywać przed Bogiem. Że ona doskonale umiała rozpoznawać Boże prowadzenie, że ona umiała wsłuchiwać się w Boży głos. Że jeżeli spędzała tak każdą wolną chwilę, to znaczy, że też kochała to miejsce.
I że szanowała Bożą obecność w swoim życiu. I tak zastanowiłam się nad tym słowem, nad tym określeniem szanować Bożą obecność. Tak zaczęłam się zastanawiać, tak mi to utkwiło i zaczęłam się zastanawiać, czy ja szanuję Bożą obecność. Bo to wiecie, to nie jest coś, czym ja określam swoją relację w stosunku do Boga. Często mówię, że uwielbiam Go, że Go kocham, że oddaję Mu chwałę, ale rzadko używam określenia, wiecie, szanuję Boga. I im bardziej się zaczęłam nad tym zastanawiać, tym bardziej stwierdziłam, że muszę poszukać, co Biblia o tym mówi. Chyba dobrze. I zaczęłam szukać określeń, które wyrażają właśnie szacunek w stosunku do Boga. I trafiłam na takie cztery słowa. Dwa greckie, dwa hebrajskie. W Biblii jest greckie słowo proskuneo. Mam nadzieję, że nie będę tu nic przekręcać, bo mam tu znawcę greki. Proskuneo oznacza złożenie pocałunku, bycie jak pies przy ręce swojego właściciela. Tu się zatrzymam. Wiecie, jak przeczytałam tą definicję, być jak pies przy ręce swojego właściciela, to tak aż się we mnie skręciło. Takie to było, może pominę ten aspekt, ten fragment, no bo jak możemy się porównywać, że jesteśmy jak pies przy ręce człowieka, przy ręce właściciela? A potem tak się zastanowiłam, no nie, no w jakiś sposób to oddaje właśnie takie oddanie i takie kochanie tego człowieka, że po prostu jesteś w stanie mu służyć, tak? Dalej, proskuneo znaczy też klęknięcie w celu złożenia hołdu, czy też wyrażenia szacunku wobec osoby wyżej postawionej od nas. Greckie sebomi oznacza szacunek, poważanie. Hebrajskie szachach oznacza kłaniać się nisko albo upadać na ziemię, być powalonym. Hebrajskie cegit oznacza padnięcie na twarz. Wiecie, wszystkie te słowa określają szacunek, określają relację w stosunku do Boga, ale to nie jest taki szacunek płytko pojmowany, tak jak często mówimy, wiecie, szanujemy starsze osoby, szanuję profesora, więc mu powiem dzień dobry i tak dalej. Tylko ten szacunek, który określają te słowa, jest wyrażony w stosunku do osoby, którą znamy, która jest tak ważna, że właśnie ta świadomość tego, kim jest ta osoba, powoduje, że aż jesteśmy onieśmieleni, aż musimy po prostu w jakiś sposób widoczny wyrazić ten szacunek. I to, co jest ciekawe, wszystkie te cztery słowa w naszych Bibliach są tłumaczone jako oddawanie czci. Czyli oddawanie czci i uwielbienie. Fundamentem oddawania czci, fundamentem uwielbienia jest postawa szacunku i służby. I zatrzymam się tu na chwileczkę. Dlaczego w ogóle o tym mówię? Wiecie, to wszystko, o czym chcę dzisiaj powiedzieć, to jest słowo, które wiem, że też Bóg do mnie mówi i jakoś w jakiś sposób też mnie konfrontuje, ale mam też poczucie, że to jest też słowo, które potrzebujemy jako Kościół. Bo kończą się wakacje, zaczyna się nowy rok szkolny i jak co roku w naszym kościele zaczyna się też pewien nowy sezon. Myślę, że będzie wyjątkowy, będzie też inny od innych, od poprzednich. I wierzę też, że wiele rzeczy, o które od wielu miesięcy się modlimy, zaczną się spełniać. Ale przed nami też jest dużo wyzwań.
I tak jak w swoim życiu, tak mam poczucie, że też w życiu naszego Kościoła musimy przed postawieniem tego pierwszego kroku, przed tym jak damy się też prowadzić Bogu dalej, to musimy sobie przypomnieć i ustawić takie fundamenty. Że jeżeli chcemy widzieć Boga uwielbianego w życiu naszego Kościoła i Boga, który działa przez życie naszego Kościoła, to musimy sobie przypomnieć, że podstawą tego jest szacunek do Jego Bożej obecności i ta postawa sługi w stosunku do Niego. I podam wam pierwszy przykład postaci, którą bardzo lubię, historii, którą bardzo lubię, mianowicie król Dawid. Król Dawid tak bardzo szanował Bożą obecność i tak bardzo tęsknił za nią, że postanowił sprowadzić skrzynię przymierza, gdzie ta obecność była. Sprowadzić ją z Kirjat Jarim, ta miejscowość w różnych tłumaczeniach różną ma nazwę, ale chciał sprowadzić skrzynię przymierza z Kirjat Jarim do Jerozolimy. Jeżeli kojarzycie tą historię, to wiecie, że nie obyło się bez różnych trudności. Ale w ostateczności, kiedy ta skrzynia przymierza docierała już do Jerozolimy, to Dawid co parę kroków składał ofiarę po to też, żeby oddać Bogu cześć. Ale wiecie, to wszystko odbywało się w atmosferze radości, świętowania. I czytamy w rozdziale 6, w drugiej Księdze Samuela, w rozdziale 6, w wersecie 20, że tańczył też Dawid przed Panem, nie szczędząc swoich sił, a czynił to przepasany lnianym efodem. I to jest taka niezwykła scena, bo widzimy króla Izraela, wielkiego króla, który tańczy wśród swoich poddanych w bieliźnie. Tam nie było nagości, tam nie było nic, co było niestosowne. Ale wiecie, on zdjął swoje królewskie szaty i pozbył się takiej swojej królewskiej chwały po to, żeby oddać chwałę najwyższemu Bogu. I nie spodobało się to jego żonie, Michal. I w wersecie 20 czytamy, jak ona wręcz z niego kpi. Ale godnie zachował się dziś król Izraela. Obnażył się dziś na oczach niewolnic swoich sług, jak zwykły prostak. Czujecie po prostu tą wzgardę w jej głosie? Wtedy Dawid powiedział do Michal: grałem i tańczyłem przed obliczem Pana. Przed obliczem Pana, mówię, który wybrał raczej mnie niż twojego ojca i cały jego ród, aby mnie wyznaczyć księciem nad ludem Pana, nad Izraelem. A choćbym poniżył się jeszcze bardziej niż tym razem i stał się niczym we własnych oczach, to u tych niewolnic, które przed chwilą wspomniałeś, u nich będę poważany. Tak sobie myślę, że Dawid doskonale wiedział, co to znaczy oddawać cześć. Że rozumiem, dlaczego jest nazywany tym wielkim uwielbiaczem, że on tak naprawdę wiedział, co to znaczy uwielbiać Boga, bo wiedział, co to znaczy uniżyć się, że nie miał w poważaniu tego, jak będzie odebrany, nie miał w poważaniu tego, że wiecie, no tak naprawdę przed ludźmi, przed którymi ma wielki autorytet, on będzie poniżony <laughs> po to, żeby wywyższyć najwyższego Boga.
I nawet w Piątej Księdze Mojżeszowej czytamy przykaz, że przykaz oddawania czci. Panu swojemu Bogu będziesz oddawał pokłon i służyć będziesz jedynie Jemu. Czyli aby rzeczywiście oddawać cześć Bogu, to musisz mieć postawę sługi. Z oddawaniem czci wiąże się konkretne działanie, a źródłem tego działania jest właśnie postawa sługi. A tak sobie myślę, że jakie to jest bardzo niepopularne. To tak bardzo nie leży gdzieś w naszej naturze. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie. Ale jako ludzie lubimy mieć swoje plany, lubimy dbać o swoje własne interesy, mamy swoje marzenia. Jeżeli robimy coś, co wychodzi nam i coś, co nam się podoba, to też chcemy się tym podzielić z innymi, chcemy, żeby ktoś to docenił. A jakby w domyśle, w postawie sługi jest to, że wykonujemy rzeczy, których nie zawsze chcemy, których ktoś od nas wymaga i w tym wszystkim jesteśmy gdzieś z tyłu. Nikt nie docenia sługi, że zrobił to, co miał zrobić. Nikt go nie chwali, nie wiadomo jak. I tu chcę przytoczyć kolejną postać. Dla mnie to jest troszeczkę odkrycie, może dla was nie, ale ja w ostatnim czasie spojrzałam na to takim świeżym okiem. Mianowicie, kiedy czytałam historię narodzenia Jezusa, to wiecie, patrzyłam na postać Marii jako tej, która miała to pokorne serce, która odpowiedziała posłusznie na wołanie Boga. Ale bardzo rzadko w tej całej historii patrzyłam na Józefa. To możecie się śmiać, ale wiecie, wyobrażałam go sobie zawsze, chyba nigdy tego nie zwerbalizowałam, ale wyobrażałam sobie go jako starszego mężczyznę, takiego pantofla. Cichego, małomównego, tak naprawdę stosunkowo niewiele o nim czytamy, tak? I kiedy czytałam i modliłam się nad tym tekstem, to tak sobie uzmysłowiłam, że okej, to był prawdopodobnie, to raczej był młody mężczyzna, niewiele starszy od Marii, który miał jakieś plany, który miał marzenia w związku z tą swoją ukochaną, wyobrażał sobie już ich jakąś tam przyszłość. To był też mężczyzna, który potrafił podejmować trudne decyzje i miał dobre i sprawiedliwe serce. Bo w momencie, w którym tak naprawdę doświadczył zawodu i jego plany, jego świat się w pewnym sensie złamały, no bo osoba, którą tak bardzo kochał, prawdopodobnie go zdradziła. I on stwierdził, że nie będzie dochodził swojego i nie będzie wylewał żalu przed innymi i nie będzie się w jakiś sposób mścił, tylko postanowił, że rozejdą się bez rozgłosu. Na szczęście przyszedł anioł, który zmienił jego plany. Ale wiecie, ta trzecia rzecz, która tak bardzo mnie która odświeżyła ten mój punkt widzenia, to tak zdałam sobie sprawę, że tak naprawdę w tym wszystkim nie było żadnego przypadku. Że to była ich wspólna droga. Bo tak zawsze myślałam znowu, wyobrażałam sobie, że to Maria niesie ten ciężar, że to ona, wiecie, to brzemię niesie, a on jest gdzieś takim totalnym przypadkiem. Bo została wybrana ta dziewczyna, a to, że ona sobie wybrała tamtego chłopaka, no trudno. Jak minie ten czas, który jest przeznaczony na to, żeby ona wykonała to zadanie, on trochę pocierpi wstrzemięźliwość, <laughs> to będą mogli już żyć tak, jak sobie zaplanowali. No nie. Bo tak naprawdę jego decyzja i też jego odpowiedzenie na Boże wołanie, jego serce, jego pokora i też takie poświęcenie, które za tym szło. To, że podjął decyzję też, żeby chronić tą rodzinę, żeby pokochać Jezusa jako swojego syna też, to zmieniło też jego życie. Że tak naprawdę oboje nieśli tą obietnicę. I tak właśnie mnie dotyka, że on w tym wszystkim miał taką postawę sługi. A wiecie, co charakteryzuje sługę? Że on mówi amen, a nie tak. Że nie wyraża zgody, która jest poprzedzona jakąś analizą, tylko mówi amen, czyli niech tak się stanie. Amen jest mocniejsze niż zgadzam się. Bo zgadzam się to znaczy, że ty na poziomie intelektu to przeanalizowałeś i stwierdziłeś, okej, zgadzam się. Dobrze, niech tak będzie. A amen mówi amen na wszystko, co mówi Bóg do ciebie i czego od ciebie chce Bóg. I nie zawsze rozumiemy, co Bóg od nas chce, ale nie musimy się na to zgadzać, żeby powiedzieć amen. Tak jak dziecko, jeżeli rodzic wydaje mu polecenie dla jego dobra, to nie oczekujemy, że to dziecko stwierdzi, no dobrze, zgadzam się. Tylko oczekujemy, że w tym konkretnym momencie zrobi to, co jest od niego wymagane. Potem to zrozumie, ale w tym konkretnym momencie chcemy, żeby powiedziało amen. Dobrze, niech tak będzie. I tak samo sługa nie analizuje, nie dyskutuje z poleceniami, które są mu dawane. I to nie chodzi o taką służbę niewolniczą, że niewolnik służy swojemu panu niejako z zastraszenia i tak naprawdę nie ma wyjścia. Tylko mówimy tu o służbie, która wynika z poznania Boga, z takiego szacunku, takiego... Znowu, no właśnie dlatego tutaj ten przykład z tym psem u ręki swojego pana ma takie zastosowanie. Że tak bardzo miłujesz kogoś, tak bardzo jesteś do niego przywiązany, że po prostu chcesz mu służyć.
I jeżeli chodzi o Boga, to im bardziej znasz Boga, im bardziej rozpoznajesz też Jego głos, tym bardziej konkretne wskazówki dostajesz i tym bardziej konkretne. Tym bardziej wiesz, jaką taktykę też obrać, wiesz, co w danym momencie też masz zrobić. Jeżeli masz się modlić, jeżeli masz poczucie, że masz się modlić, to się modlisz. Nawet jeżeli nie będziesz widział tego efektu jeszcze. Bo wiecie, Józef zobaczył wypełnienie obietnicy w Jezusie, ale bardzo często są rzeczy, które modlimy się wiele lat i nie widzimy efektów tej modlitwy. Dlaczego opowiedziałam wam tą historię z panią Dąbkowską? Mogłabym wam opowiedzieć pewnie wiele różnych historii. Wy pewnie znacie wiele różnych świadectw, wiele różnych historii może własnych macie, ale chciałam opowiedzieć historię, która w pewien sensie dotyczy też mnie. Pani Dąbkowska mieszkała w Mrągowie, w mieście, w którym urodziła się i wychowała moja mama. Muzeum, w którym pracowała, to było muzeum, w którym dyrektorem była moja babcia. I ona widziała panią Dąbkowską z tą Biblią i nigdy nie rozumiała, dlaczego ta kobieta siedzi sama i czyta Biblię. I moja mama jako dziewczynka i jako dziewczyna biegała do tego muzeum. Wiecie, parę lat po tym, jak ta kobieta zaczęła się modlić, w tym mieście zaczęły pojawiać się misje namiotowe, bardzo duże grupy młodych ludzi zaczęło oddawać życie Bogu i świadomie, świadomie oddawać życie Bogu. W tym moja mama. I po tych paru latach jej modlitwy w tym mieście powstał kościół. To miasto jest niewielkie, ma 20 tysięcy ludzi, ale ten kościół jest ogromnym błogosławieństwem dla całego regionu. Naprawdę, jeżeli chodzi o mnie, ja po prostu bardzo kocham ten kościół. Ten kościół w momencie, w którym mój dziadek umierał, a nie był w kościele, cały ten kościół stał w modlitwie. Kiedy rozpoczęła się wojna, oni jako małe miasto przyjęli więcej ludzi z Ukrainy niż jakiekolwiek ościenne miasto, nawet duże wojewódzkie. I wiecie, jeżeli spytalibyście kogokolwiek w tym kościele, to nikt nie ma wątpliwości, kto położył fundamenty i kto wymodlił ten kościół. Że była to pani Dąbkowska, pani Władzia, <laughs> siostra Władzia. Nawet kiedy mają jakieś rocznice okrągłe kościoła, to zawsze ją wspominają. Ale wiecie, jej życie nie skończyło się jakoś spektakularnie. Nie doświadczyła nie wiadomo jakiego docenienia. Zachorowała na raka, ludzie z kościoła pomogli jej dostać się w swoje rodzinne strony, tam umarła. Ale wiecie, dlaczego opowiadam tą historię? Bo lubię patrzeć na nią, że w pewnym sensie jej posłuszeństwo, jej zaufanie, jej takie poddanie Bogu ma odzwierciedlenie w tym, że ja tu jestem.
Że ta kobieta nawet nie wiedziała, że swoimi modlitwami, jak daleko tymi swoimi modlitwami posłuszeństwu Bogu sięga. Może byłaby inna droga, ale gdyby moja mama nie poznała Boga, to mnie dzisiaj też by tutaj nie było. A ja bym nie mówiła tego kazania o niej. <laughs> Ale myślę, że ona dużo większą nagrodę ma w niebie. Ale myślę, że wielu z nas nawet nie ma świadomości tego, ile ludzi na przykład modliło się o twoje życie, ilu ludzkich modlitw jesteś efektem. Chciałam opowiedzieć historię moich przyjaciela, moich rodziców, ale nie zdążyłam mi do niedzieli poznać tak konkretnych szczegółów. Ale wiecie, mężczyzna po 20 paru latach życia z Bogiem nagle dowiaduje się, że jego prababcia modliła się we wszystkie pokolenia w przód i tylko dzięki jej modlitwie ich rodzina przeżyła drugą wojnę i atak Niemców na ich wioskę. I jak się nad tym zastanawiam i tak sobie myślę, że ja bym chciała być tą, której modlitwy sięgają w przód, że przez moje posłuszeństwo, nawet jeżeli nie zobaczę efektów tej modlitwy, że moje modlitwy sięgają w przód i dotykają ludzkich żyć. Na początku roku zapisałam sobie modlitwę, którą przeczytałam w rozważaniach Mateusza napisanych przez naszego pastora i zapisałam sobie ją jako taką moją modlitwę na cały ten rok. I wierzę, że też w pewnym sensie jest ona modlitwą dla naszego Kościoła. Ucz mnie proszę pokory i uniżenia, które otwierają niebo i sprowadzają na ziemię Twoją obecność i Twoje działanie. Czy my chcemy jako Kościół widzieć Boga w działaniu i niebo, które jest otwierane? Bo jeżeli tak, to musimy się poddać temu, że Bóg nas będzie uczył tej pokory i tego uniżenia. I wiecie, tak sobie myślę, że to nie chodzi tylko, możemy mówić o tym, że jesteśmy sługą też dla innych ludzi, że w ten sposób pokazujemy im naszą miłość. I też sobie nawzajem, na przykład w Kościele. Ale w tym konkretnym aspekcie chcę bardzo mówić właśnie o takim posłuszeństwie i służbie, ale Bogu. I na koniec chciałabym przeczytać jeden fragment. Bo wiecie, to wszystko tak brzmi, jakby Bóg nakazał nam, żebyśmy byli Jego sługami. A ten fragment pokazuje, że tak naprawdę to On pierwszy stał się sługą za nas. Że to od Niego mamy się uczyć tego. List do Filipian, 2 rozdział, werset 5. Bądźcie względem siebie tacy jak Chrystus Jezus. On, choć istniał w tej postaci co Bóg, nie dbał wyłącznie o to, aby być mu równym. Przeciwnie, wyrzekł się siebie i przyjął rolę sługi i był jak inni ludzie. A gdy już stał się człowiekiem, uniżył się tak dalece, że był posłuszny nawet w obliczu śmierci i to śmierci na krzyżu.
Dlatego Bóg szczególnie go wywyższył i obdarzył imieniem znaczącym więcej niż wszelkie inne, aby na imię Jezus zgięło się każde kolano w niebie, na ziemi, pod ziemią i aby każdy język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem, na chwałę Boga Ojca. Tak bym to chyba chciała zostawić. Tego fragmentu nawet nie wiem, jak skomentować. Pozwólcie, że się pomodlę. Jeżeli chcecie do mnie dołączyć, to czy będziecie stać, czy będziecie siedzieć, będzie okej, jak jest wam komfortowo. Panie, dziękuję Ci, że Ty nam pokazałeś, co to znaczy być sługą. Panie, dziękuję Ci za Twoją ofiarę, dzięki której możemy tutaj być, możemy uwielbiać Ciebie, możemy oddawać Tobie cześć, Panie. I my chcemy to robić całym sobą, całym naszym sercem. Panie, my się modlimy o to, żebyś Ty był Bogiem w działaniu, żebyś Ty działał przez nasze ręce, żebyś Ty działał przez nasz Kościół. Panie, my chcemy być wrażliwi na Twoje prowadzenie i postępować tak, jak Ty chcesz, nawet jeżeli tego nie rozumiemy i nie widzimy jeszcze efektu. Panie, wiem, że Ty masz cel i Ty widzisz daleko dalej, daleko więcej. Ojcze, dawaj nam gorące serca, żeby służyć Tobie, który Ty pierwszy stał się sługą. Niech nasze usta głoszą chwałę Tobie, który pierwszy okryłeś się chwałą. I wierzę, Panie, że te rzeczy i te cuda, które Ty masz zaplanowane, w ogóle nie jesteśmy w stanie sobie ich nawet wyobrazić. Panie, ja się uniżam przed Tobą. Panie, postaw nasze serca w takiej pozycji poddaństwa i takiego po prostu zanurzenia się w Tobie, że my będziemy chcieli Tobie służyć, że to nie będzie nas zmuszało w żaden sposób. Panie, Tobie oddajemy chwałę. Tobie oddajemy chwałę, Boże. I Ty jesteś jedynym powodem, dla którego jesteśmy tutaj. Bądź wywyższony, Ojcze. Amen.